So, okej, jedna rzecz, co się trochę zdenerwowałam, że zapomniałam o tym, bo kiedy... Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, gdzie wam pokazuję top 10 wiralowych TikToków, czy porad TikTokowych, które znalazłam na TikToku, jeśli chodzi o pakowanie się. Teraz z Johnem i z dziewczynkami wyjeżdżamy do Grecji na tydzień i stwierdziłam, że dobra, przetestuję, zobaczę, co działa, co nie działa i z wami się tym podzielę, bo myślę, że teraz zaczyna się taka pora wyjazdowa, co akurat może wam się to sprawdzić. Jak lubicie takie filmiki, to kciuki do góry, to zawsze jest takie wspierające, taki high five dla mnie, jeśli chodzi o mój kanał, so bardzo dziękuję dla was za wszystkie takie właśnie wspierające działania. I też jak coś ominęłam, to też dajcie znać w komentarzach poniżej i potem stworzymy taką fajną bazę porad na pakowanie i myślę, że to będzie bardzo przydatne dla dużo osób. No, zaczynamy. Okej, pierwszy hack to jest, żeby wziąć słomkę i przewlec przez to naszyjnik i wtedy nie będą ci się naszyjniki, wiecie, plątać. No i tutaj <laughs> mamy problem. Już wam pokażę, bo wzięłam takie moje ulubione naszyjniki, co teraz noszę. Chyba najczęściej noszę ten, ale to jest taki 3 w jednym. No i no jest za... Po prostu nawet nie wchodzi przez te słomki, które ja mam. Ale jak wiecie, są też takie grubsze słomki, takie na boba tea i tak dalej, które myślę, że to by zadziałało. Wzięłam też taki cienki łańcuszek, który mniej używam, ale chciałam zobaczyć, czy to się sprawdza i też znowu teoretycznie tak, będę musiała to przeciąć, jakby przeciąć słomkę, bo ten łańcuszek jest taki bardziej choker i słomka jest za długa. So trochę trzeba kombinować z tym, żeby to zadziałało tak, jak powinno, ale jak macie też na przykład naszyjniki takie z Zary, które ja mam dwa akurat znowu, i przez to w Zarze oni mają te końcówki takie, nie wiem, czy widzicie, takie grubsze końcówki, to też to nie zmieści się przez słomkę, tylko i wyłącznie jakbyście mieli te grubsze słomki, to by zadziałało. So, nie wiem, kind of to działa, trochę to działa. I też dostaję bardzo dużo pytań, jeśli chodzi o ten naszyjnik. Ja ten naszyjnik kupiłam 2 czy nawet 3 lata temu w H&M-ie i słuchajcie, wszystkie moje naszyjniki są like z Target albo z H&M-u, albo z Zary, bo no Nie inwestuję w dużo, dużo pieniędzy w te naszyjniki, bo dziewczynki, miałam jeden taki droższy i akurat Matylda niechcący poszarpała, a to znowu to było 4-5 lat temu. I od tego momentu stwierdziłam, dobra, nie jest ten czas na drogie naszyjniki teraz, przyjdzie mi jeszcze kiedyś ten czas. Kolejny hack to ma do czynienia z czepkiem do kąpieli i byłam w szoku, <laughs> że to może zadziałać, żeby do czepka wsadzić buty i wtedy w walizce nie będą się buty brudzić. Jakby też można używać normalną reklamówkę, bo why not? Ale reklamówki też są takie bardziej, nie wiem, bulky, takie większe. Ej, słuchajcie, super. <laughs> Jaki fajny patent. Ale też chciałam. Jest ten, kupiłam 3 akurat. Była promocja w Rossmannie na czepki, so jak szukacie, to możecie wiedzieć gdzie. Chciałam przetestować buta Johna, wzięłam pierwsze lepsze. Bo wiecie, on ma o wiele większe buty i stwierdziłam, dobra, jak to zadziała na... O! I akurat ten czepek też działa na jego buty. Są na jakieś tam średnie buty, większe buty. Może... Jaki John ma tutaj rozmiar? John ma 11,5, 45,5 europejski rozmiar, co też to działa na jego buty. I to chowasz, pakujesz do walizki i rzeczy ci się nie brudzą. So dla mnie super patent, naprawdę. A też chciałam sprawdzić, czy to działa na mniejsze buty. Obawiam się, że nie, że to jakby, wiecie, to jest takie już wystarczająco duże. So wzięłam najmniejsze buty, które mamy, MC. No i można tutaj, ale to będzie działać tak jak siatka moim zdaniem, że można tutaj kilka par butów dziecięcych schować, ale dla dorosłych super. So kolejny TikTok hack, który się sprawdza.
Kolejny hack, który się powtarza po prostu non-stop, to jest zamiast normalnie składać ubrania tak jak w kostkę, tak jak, nie wiem, ja składam akurat do szafy niektóre rzeczy i tak dalej, to lepiej te rzeczy rolować. I chciałam Wam pokazać, jak wygląda walizka, jak je poskładam, no tak jakbym normalnie składała i też jak to wygląda, jak roluję te ubrania. Właśnie tutaj to pokazuję. I naprawdę jest ogromna różnica, ile miejsca zaoszczędzasz, jak <laughs> rolujesz te ubrania. Dodatkowo powiem Wam, że tutaj mam te ubrania, które biorę ze sobą do Grecji i ja bym sama mogła się zmieścić w takiej małej walizce, jakbym używała te haki, te poradniki, te tips z TikToka i to jest super rzecz.
Okej, jedna rzecz, co się trochę zdenerwowałam, że zapomniałam o tym, bo kiedyś to zawsze robiłam, to jest wsadzenie skarpetki, majtki i tak dalej do butów i wtedy macie po prostu więcej miejsca. Jak mówię, kiedyś to zawsze robiłam i dopiero jak widziałam to na TikToku, to tak sobie pomyślałam, hello, dlaczego tego nie robię teraz? No i to jest ten moment, przypominam wam po prostu.
Wszędzie na TikToku też były pokazane takie packing cubes lub też takie torby, gdzie można odkurzaczem odsać powietrze, żeby zmniejszyć po prostu pojemność na przykład takich swetrów. Ale chciałam Wam pokazać coś, co jak nie macie takich toreb specjalnych, to można po prostu też używać takie torebki, które ja mam akurat w domu, trochę je zamknąć i wycisnąć powietrze i wtedy o wiele mniej miejsca zabiera ten sweter i akurat ten sweter jest lekki, po prostu zajmuje więcej miejsca. To jest taki fajny patent, co z Wami chciałam się podzielić.
Kolejną rzecz, co robiłam cały czas, jak wyjeżdżałam, jak dziewczynki były trochę mniejsze, jakoś zapomniałam o tym, potem też wyjeżdżaliśmy trochę na dłużej i moim zdaniem to ma sens, jak jedziesz na, nie wiem, tydzień czy coś takiego, to jest każdy outfit, sweterek, podkoszulkę, tutaj mamy też krótkie spodenki i skarpetki, o, upadły, i skarpetki, pakować w jeden, można to zrolować jako jeden taki kłębek i spakować do takiej siatki. No, jak to jest wszystko razem, to po prostu macie już gotowe outfity i wiecie, że jak jesteście tam 7 dni, to na przykład z małymi dziećmi to 10 takich potrzebujecie spakować, czy wiecie, jak to jest. Ale macie już tutaj w tym jednej siatce wszystko gotowe i 10 takich woreczków i jesteście bezpieczni, macie 10 różnych outfits dla dzieci. So, super sprawa. To też widziałam na TikToku. Też ludzie po prostu też jak mają te packing cubes, to takie kwadraciki do pakowania to też dawali w jednorazowe torebki i pakowali i wiedzieli, że mają 10 outfits dla dzieci. Super pomysł. Ja to robiłam też, jak pakowałam torby do szpitala. So, fajne. Okej, ten pomysł mi się tak spodobał, bo to jest dla mnie trochę taki genialny. Zawsze jedziemy i na przykład mamy plastikowe siatki od butów czy cokolwiek, ale zawsze szukam takiej dodatkowej na brudy. I tutaj ktoś zasugerował, żeby wziąć po prostu Poszewkę na poduszkę wziąć ze sobą, to nie zajmuje dużo miejsca, spakować ze sobą i tutaj wsadzać brudne pranie przez cały wyjazd. I pomyślałam sobie, jaki to jest genialny, prosty, ale genialny pomysł, żeby tutaj wsadzać brudy, potem to schowamy tutaj, potem to się wybierze i wszystko będzie, nie będziemy musieli nic szukać, wszystko będzie na swoim miejscu. Przyjedziemy, od razu będziemy mogli robić pranie. Myślę, że ze sobą weźmiemy dwa, jedno na białe pranie, drugie na kolorowe pranie i będzie o wiele łatwiej, jak wrócimy i wszystko będzie na swoim miejscu. Jak mówię, nie będziemy musieli szukać po mieście jakichś plastikowych, dodatkowych torebek na brudy. So, jak mówię, czasami takie proste pomysły są najlepsze. So, bardzo dziękuję TikTokowi za ten pomysł. Ostatni pomysł to jest, muszę spróbować, bo też to widziałam na TikToku i nie wiedziałam, czy to zadziała, ale to jest, żeby wziąć trochę tego plastic wrap, ten plastikowy, wiecie, żeby używać w kuchni, co używacie. Ja tak rzadko używam, nawet jak zeszłam na dół, to powiedziałam Johnowi, nie wiem, czy jeszcze mamy coś takiego, no ale mamy. I podobno, jak macie te wszystkie swoje pojemniki z szamponami, tak jak tutaj mam szampon, to jak dacie trochę tego plastikowego i zakryjecie tak, że na 100% się nie rozleje. So, trzeba wytestować, ale bardzo, bardzo dużo osób to polecali. Też spróbujcie, ja teraz też to spróbuję, bo nieraz nie wiem, no w drodze, w bagażu czy coś, to mi się takie rzeczy rozlały i potem wszystko trzeba prać, myć i tak dalej. So, super patent, myślę, że u mnie się sprawdzi, mam nadzieję, trzymajcie kciuki. No i ostatnią rzecz, co widziałam wszędzie i akurat nie mam, to jest bardzo dużo tiktokerów polecają wstawić AirTags. To jest taki produkt Apple'a, gdzie mówi, gdzie jest dany przedmiot. Wstawić AirTags w walizkę. Nawet, słuchajcie, nawet są walizki, które mają takie okienko, gdzie wsadzić ten AirTag i wszyscy wiedzą, że tam jest ten AirTag i podobno to jest bardziej bezpieczne dla twojego bagażu. Nie wiem, u mnie, ja jak dużo podróżowałam do pracy, to non-stop gubili mi bagaż i non-stop nie wiedziałam, gdzie jest mój bagaż. To myślę, że może wtedy by mi się przydało. Nie wiem, czy bym zainwestowała takie pieniądze w to, ale jak mówię, chciałam z wami to przekazać też, bo to jest wszędzie, wszędzie, wszędzie na TikToku.
Dobra, kochani, tutaj zakończę ten film. Dajcie znać, czy jedno z tych porad nie znaliście, czy znaliście, czy wszystkie znaliście i to już wszystko jest old news dla was. Czy jest coś, co ominęłam, co u was się na 100% sprawdza, jeśli chodzi o pakowanie bagaży? Dajcie znać poniżej. Jak ten filmik wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No i dziękujemy TikTokowi za te wszystkie porady. Dziękuję wam, że oglądacie. No i jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!